Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W końcu zabrałem się za dawno temu obiecywaną drugą część filmów o Godzilli, które nie powstały, więc w sumie lecimy od razu z tematem. Na początek ostatni film serii Heisei. Miał to być końcowy debiut i finałowa walka umierającego powoli Godzilli. Pierwotnie Godzilla miał zmierzyć się z Godzillą. Dokładniej z duchem Godzilli z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Z pomysłu zrezygnowano, bo atomowy jaszczur walczył w tej serii z Mechagodzillą i Kosmogodzillą, kolejna taka wariacja byłaby już powtarzalna. Duch Godziry miał opętać małą Godzillę i przemienić ją w reinkarnację z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego. Producenci zmienili zdanie, pomyśleli nad dodaniem do Heisei Anguirusa i to on miał zostać opętany. Później rozważano jeszcze Baranguirusa, czyli krzyżówkę dwóch kaiju, a nawet wprowadzenie podgatunku kolczastego potwora, czyli Anguirusa Hound. Zamiast ducha przeciwnikiem Godzilli miał być nowy kaiju z głębin, który zmutował po kontakcie z destruktorem tlenowym Barubaroi. Mógł on ewoluować i był zmiennokształtny, ale ostatecznie zastąpiono go destruktorem i dostaliśmy film Godzilla kontra Destruktor. Sam koncept Ghost Godzilli nie przepadł i został w pewnym stopniu wykorzystany w serii Millennium. Kontrolę nad Kiryu, który miał w sobie szczątki Godzilli, kilka razy przejmuje właśnie martwy Gojira. Po Godzilla kontra Destruktor Japończycy wstrzymali się z produkcją kolejnych filmów, dając pole do popisu pierwszej amerykańskiej adaptacji. Film zarobił ładną sumę, ale nie przerósł oczekiwań producentów. Twór TriStar i Sony Pictures spotkał się z negatywnym odbiorem wielu fanów Godzilli oraz krytyków. Jednak planowano wydać trylogię i choć do tego nie doszło, film doczekał się kontynuacji w postaci kreskówki. Wcześniej zamierzano wydać Godzillę dwa i wymyślono nawet fabułę, rozpoczęto pracę. Otóż ten maluch, który przetrwał bombardowanie i którego widzimy pod koniec Godzilli, gdy wychodzi z jaja, został znaleziony przez Nicka, którego znamy z Godzilli TriStar. Dręczą go wyrzuty sumienia z powodu śmierci tak unikalnej i inteligentnej istoty. Po odkryciu ostatniego potomka Nick karmi go rybami i nawiązuje więź, a gdy żołnierze się zbliżają, odpędza malucha, a ten odpływa. Dwa lata później podczas wyprawy w głąb Australii Nick słyszy znajomy ryk. Okazuje się, że mały Godzilla jest już w pełni wyrośnięty i nawet ma własne potomstwo. Godzilla broni najsłabszego z miotu nazwanego Rand przed paczką Dingo. Wielki jaszczur rozpoznaje Nicka, jest przyjazny w stosunku do niego. Nieco później wskakuje do oceanu, który zostaje oświetlony od spodu błyskami światła, a na powierzchnię wypływają ławice tuńczyka, po czym sam Godzilla wyłania się z wody. Mieliśmy tutaj już taką pierwszą wskazówkę dotyczącą tego, że będzie atomowy oddech. Jego potomstwo zjada wyłowione ryby. Tymczasem na wyspie potworów, gdzie narodził się Godzilla, pojawiło się więcej zmutowanych stworzeń, na przykład wieloryb trzykrotnie większy niż powinien być. Przede wszystkim wyspę zamieszkują setki zmutowanych, zabójczych, latających insektów.
oraz takich przyziemnych, przypominających wielkie termity. Owady taszczą ludzkich jeńców, a gdy jeden z nich próbuje uciec, zostaje użądlony i umiera. Wtedy pojawia się olbrzymi, potworny insektoid, wokół którego pozostałe się gromadzą. Queen Bitch. Tak, to autentycznie tak został nazwany. Myślę, że to jest placeholder i zmieniono by nazwę na tego potwora, ale tak, początkowo ona miała się nazywać Queen Bitch. Cóż, ostatecznie Queen Bitch odlatuje. Philip, który towarzyszył Nickowi, powiedział generałowi Hicksowi o Godzilli. Wkrótce terytorium jaszczura zostaje zbombardowane przez pociski, a młode oprócz Ranta, który uciekł z Godzillą, wybite. Cóż, to był wielki błąd. Nick dowiedział się, że właściwie Godzille były naturalnym przeciwnikiem, drapieżnikiem dla tych insektoidów. W Sydney ogromne jajo Queen Bitch jest pierwszym krokiem do rozprzestrzenienia zabójczych insektoidów na cały świat. Tak swoją drogą to bardzo możliwe, że Megaguirus była właśnie dość mocno wzorowana na Queen Bitch. Godzilla przybywa na miejsce i toczy nią spektakularną walkę, ale zostaje chwilowo sparaliżowany wskutek użądlenia. Przybył z nim również Rand i zaatakował Queen Bitch, ale niestety wielki insektoid zabił go. Wściekły Godzilla pali jajo atomowym oddechem, a Queen Bitch ucieka. Finał odbywa się na Wyspie Potworów. Myśliwce atakują insektoidy, ale tych jest za dużo i prędko pozbywają się wszystkich odrzutowców. Godzilla wynurza się z wody i podpala wszystko swoim atomowym podmuchem. Pod ziemią Queen Bitch próbuje pożreć Nicka, ale przeszkadza jej w tym Godzilla, zabijając ją ostatecznie. Posiłki generała Hicksa docierają na miejsce, ale wcześniej pojmani przez insektoidy ludzie tworzą krąg wokół zmęczonego walką Godzilli. W tej sytuacji siły zbrojne wycofują się, a z wody wychodzi Rand, który jednak przeżył. Razem z dorosłym Godzillą odpływają i tak kończy się ten film. Szczerze, żałuję, że to nie powstało. To mogło być naprawdę fajne. Godzilla tutaj już by walczył z innym potworem, miałby już atomowy oddech, byłby bardziej wytrzymały. Cóż, szkoda, szkoda, że tego nie dostaliśmy. No ale właściwie wyszła ta kreskówka, gdzie działy się podobne rzeczy, więc jakiejś wielkiej straty nie ma. Przejdźmy do trzeciego i ostatniego filmu, o którym chciałem pokrótce opowiedzieć. Godzilla versus. Red Moon. Miał on wyjść w latach siedemdziesiątych pod koniec serii Showa i byłby współpracą Toho z Tsuburaya Productions. Nowy kaiju o masywnych skrzydłach wyłonił się z powierzchni Księżyca i zaczął ścigać statek kosmiczny ludzi, aż dotarł na Ziemię i zasnął. Nazwano go właśnie Red Moon. Nazwa jakkolwiek pomysłowa, czerwony stwór z Księżyca, Red Moon. Tajemnicze korzenie, które zapewniły żmijom z wyspy Habun nienaturalnie długie życie, okazują się być ogonem pięknego potwora o lśniącym ciele. Zostaje on nazwany Erebus.
Ludzie zamierzają doprowadzić do spotkania Red Moona z Erebusem, żeby kaiju się wzajemnie zabiły.
Let them fight.
Samoloty F sześć lecą na południe, a za nimi zgodnie z planem podąża Red Moon. Jednak silnik jednego F sześć przestał działać. Samolot niefortunnie uderzył w dziób tankowca. Płomienie z wybuchu dosięgły transportowanej ropy naftowej, a potężny tankowiec poszedł na dno w wyniku gigantycznej eksplozji. Z biegiem okoliczności statek zatonął głęboko na dnie, gdzie spał sam Godzilla. Dokładniej tankowiec wylądował z hukiem na głowie Godziry. Obudzony nagle Godzilla wyłonił się na powierzchnię Morza Ognia, zobaczył Red Moona goniącego eskadrę F sześć, ale nie był tym szczególnie przejęty. Erebus i Red Moon się spotykają. Okazuje się, że Erebus to samica tego samego gatunku co Red Moon. Potwory zamiast ze sobą walczyć, zakochują się w sobie. Erebus nawet rodzi Halfuna, który jest rozmiarów człowieka i posiada cechy obu rodziców. Niestety Halfun zostaje uprowadzony przez pewnego przedsiębiorcę i ginie podczas transportu. Erebus i Moon z pokojowo nastawionych kaiju przemieniają się we wściekłe bestie i szaleją. Ale chwila, to nie miał być film o Godzilli? No właśnie. Wściekłe kaiju atakują wioski. Do walki zostaje zmobilizowane amerykańskie wojsko, żeby bronić bazy, ale Godzilla przybywa na miejsce, by stoczyć walkę. Godzilla wystrzelił atomowy oddech, a Red Moon odpowiedział swoim tajemniczym świetlnym promieniem. Erebus uwolniła trujący gaz, Godzilla wskutek ataku został odepchnięty z powrotem do morza. Ale to w końcu król potworów. Gojira przemył twarz w wodzie, wystrzelił z dna i wrócił na ring, gniewnie rycząc i walcząc z furią. Wrzucił Erebus do morza płomieni i dobił ją atomowym oddechem, a następnie połowicznie spalił skrzydła Red Moona. Oszczędził jednak kosmitę, który po chwili odleciał z trudem w kierunku księżyca. Godzilla, patrząc w niebo, wydał z siebie gromki ryk, dając Red Moonowi do zrozumienia, żeby nigdy więcej się tu nie zjawiał. Kurde, to naprawdę mogło być fajne. Scenariusz brzmi naprawdę, naprawdę dobrze. Red Moon oraz Erebus, fajny pomysł. No, mieliśmy trochę tych kosmitów w serii Showa, mieliśmy Gigana, Króla Ghidorę, Mecha Godzilla, tamten też był z kosmosu, ale przydałoby się nam więcej takich fajnych kaiju. Kurde. Poza tym mieliśmy jeszcze tam Orgę, Kosmo Godzilla, ale to w sumie były komórki Godzilli. Fajnie by było, moim zdaniem, obejrzeć coś takiego. Właściwie powiedziałbym, że to jest najciekawszy pomysł, jeśli chodzi o te japońskie filmy, które nie powstały. Natomiast jeśli chodzi o amerykańskie, to chyba Godzilla kontra Gryfon.
Aczkolwiek sequel do Godzilli Tristar również brzmiał bardzo fajnie. Natomiast Godzilla versus Godzilla, czy też Godzilla versus Ghost Godzilla, no może niekoniecznie jestem zadowolony, że powstał jednak Godzilla kontra Destruktor. No i później mieliśmy te elementy w dwóch filmach z Kiryu, więc według mnie spoko. Napiszcie w komentarzach, co wy myślicie o tych filmach. No i właściwie ja już się żegnam, także trzymajcie się, do następnego, na razie i cześć.